Cześć, z tej strony Piotrek z kanału FreakFightPolska Extra. To już czwarty odcinek z serii Daily do Narodowego, więc jeśli podoba Ci się taka częstotliwość, to zachęcam do subskrypcji kanału, aby nie przegapić kolejnych materiałów. FAME MMA 22 Ultimate już za dokładnie tydzień i PGE Narodowy powoli się zapełnia, choć wiele osób obawia się, że po liście Rzecznika Praw Obywatelskich gala na tym ikonicznym obiekcie się nie odbędzie, to jednak myślę, że możemy być o to spokojni. Czy gdyby jednak operator obiektu na ostatnią chwilę wypowiedział umowę organizacji, to ta wróciłaby do pierwotnej lokalizacji, jaką miałaby być Łódź? Ciężko powiedzieć. Natomiast trzeba zaznaczyć, że rozpoczęły się już techniczne przygotowania do wydarzenia. Jakoś tydzień temu potężny włodarz Wojtek Gola na swoim Instagramie pokazywał, jak będzie wyglądać ogromna scena z gigantycznym ekranem na tym właśnie obiekcie. Wojtek na swoim Instagramie dał aktualizację dotyczącą przygotowań. Już w weekend na PGE Narodowy wjeżdża nasza ekipa i rozpoczynamy montaż. Cały sprzęt, który zamówiliśmy, zostanie przewieziony przez ponad 60 tirów. Na galę poczekamy jeszcze tydzień, natomiast już dziś w odcinku m.in. Natan Marcoń spotkał Denisa Załęckiego w Lidlu, ale czy na pewno? Tuszol z Bandurą polecieli do Waszyngtonu. Zawodnik Prime prosi widzów o bliki. Mimo mocnego początku sprzedaży biletów na Fame 22, to ta szybko wyhamowała. W jednym z pierwszych odcinków na naszym nowym kanale informowałem Was o cenach biletów na sektor Bungee, gdzie te razem z okolicznościową koszulką produkcji 7 more 7 kosztowały w przedziale od 300 do 430 zł. Postanowiłem sprawdzić, jak idzie ekipie sprzedaż pakietów i miejsc na sektor Kierasa jest nadal bardzo dużo, natomiast najwierniejsi fani Bungee, którzy kupili bilety na starcie, mogą się teraz czuć lekko nie fair, bo ceny pakietów mocno spadły i teraz taki możecie nabyć już za 200 zł. Zostając przy ekipie Bungee, Patryk razem z Tuszolem wybrali się wczoraj w długą podróż za ocean. Na Insta Stories Bandura zdradził, gdzie dokładnie lecą oraz jaki mają plan pobytu w Ameryce.
A tak całkiem poważnie, to czekam na Łukaszka Tuszola i lecimy razem do Waszyngtonu, dokładnie tak. I jutro stream z Marcinem Gortatem z Waszyngtonu.
Warto dodać, że Bandura i Tushi polecieli do USA w naprawdę przyjemnych warunkach, ponieważ ci udali się tam z Poznania klasą biznes.
Patryk, tu jest luksusowo.
Tak. Trochę tak.
Trochę się dziwnie czuję. Będzie piwo za darmo?
Będę. Co pijesz?
Wodę gazowaną.
To jest woda?
Zielona butelka gazowana.
Taka przyjemność naprawdę nie jest tania, co pokazuje, że chłopakom z ekipy Bungee naprawdę się powodzi. Sprawdziłem ceny biletów z Poznania do Waszyngtonu i te w klasie biznes rozpoczynają się od 12 tysięcy złotych w dwie strony. Jest to nawet 6 razy drożej niż w przypadku lotu klasą ekonomiczną.
Nadchodzącą galę na PGE Narodowym na darmowej transmisji na YouTube rozpocznie pojedynek PolishZombie z Filipem Bątkowskim. Marcin Wrzosek, czyli były mistrz Federacji KSW, jest sporym faworytem tej walki. Na platformie X Marcin udostępnił post bookmachera Betclic z tym, jak przedstawiają się kursy na ich pojedynek. Również według bookmachera Wrzosek jest ogromnym faworytem i kurs na jego zwycięstwo wynosi zaledwie 1,03. Były mistrz KSW jest bardzo pewny siebie. Udostępniony post okrasił komentarzem: dorzucę dychę temu, co złapie głowę Bątkowskiej. Warto dodać, że ostatnią swoją walkę Bątkowski wygrał z Krystianem Krychą-Wilczakiem na gali MMA Attack 4 poprzez decyzję. Warto dodać, że panowie walczyli w takiej samej formule, jaką zobaczymy za tydzień, czyli w boksie. Karty walk Federacji FAME posiadają w sobie coraz więcej sportowych nazwisk, co uwiarygadnia federację w oczach rządzących poprzez ograniczanie liczby dymów i dodawanie walorów sportowych do wydarzeń. Jedną z takich zawodniczek jest Klaudia Syguła, która według wielu jest na przedsionku Federacji UFC. Ta zawalczyła na ostatnim FAME MMA z Ewą Piątkowską, po tym jak ta została nieźle wygwizdana. Na swoim Instagramie Syguła w Q&A odpowiedziała fanom na temat swojej następnej walki we freakowej organizacji. Będziesz jeszcze walczyć w FAME? Jak tak, to z kim byś chciała? Myślę, że tak. Ciekawi mnie najbliższe starcie kobiet na PGE. Jeśli jakimś cudem wygrałaby Marta, to z nią, ale nie sądzę. Największym zadymiarzem we frikach jest obecnie niewątpliwie Natan Marcoń, który wciąż wyszukuje sobie nowych rywali. Osobiście najbardziej lubię jego krucjatę przeciwko tak zwanym prawilniakom, gdzie wciąż atakuje większych od siebie rywali, takich jak Denis Labryga czy Denis Załęcki. Na profilu na X Natan wrzucił dwa zdjęcia czekającego przy kasie w Lidlu Bad Boya z dopiskiem "Wierzysz w niego teraz czy zaraz", co jasno sugerowało, że Natan spotkał Denisa w prawdziwym świecie i mogło dojść do dużej zadymy bez obecności ochroniarzy. Post Marconia zebrał naprawdę duże zasięgi, jednak tak naprawdę boga estetyki tam nie było, a autorem zdjęcia kilka godzin wcześniej był inny użytkownik X. Kawuszczak dodał zdjęcie Bad Boya z Lidla z dopiskiem "A kogo ja tu na zakupach widzę", co skomentował Natan słowami "idol". Gdy Kawuszczak zorientował się, że Natan skopiował jego zdjęcie i dodał na swój profil, skomentował jego komentarz, zabawnie nawiązując do ikonicznych słów Załęckiego. Za podpalenie zdjęć jest chuj do dupy. Ostatnio mieliśmy przyjemność poznać nową dziewczynę Magicala, którą widzowie szybko określili mianem nowej Nikity. Natomiast podczas transmisji Natalia wypowiedziała się na temat CameraBoya, mówiąc, że ta go nie obserwuje. Sam zainteresowany zrobił szybką sklejkę na Insta Stories, gdzie zweryfikował słowa Natalii.
Ja go nie chcę oglądać, co go ogląda jak chcesz.
Ja go nawet chyba nie mam w obserwujących.
Chyba? Ty się jeszcze zastanawiasz?
Jak już jesteśmy w uniwersum Prime MMA, to swoje urodziny obchodził Ronaldo Miranda, który swoją ostatnią walkę we Wrocławiu przegrał, natomiast wygrał miano jednego z największych zadymiarzy federacji. Ronaldo zapowiedział dużą imprezę urodzinową oraz przekazał fanom, że ci mogą mu składać życzenia w formie urodzinowego blika. Możecie nie tylko składać mi życzenia, ale też wysyłać urodzinowego blika. Później już Ronaldo podziękował fanom i przypomniał o wysyłaniu mu blików.
Podziękuję was wszystkie, naprawdę jesteście szefie i dziękuję za wszystkie życzenia. Nie tylko życzenia człowieku, też blika chcę byś wydawać na browara dzisiaj, bo to są moje urodziny. Pozdrawiam wszystkich i bardzo wam dziękuję. Nara.
Będąc już przy zadymiarzach, Adrian Cios jakoś specjalnie często na swoje Insta Stories nic nie wrzuca, natomiast kilka dni temu opowiedział o swoich problemach z pewną firmą. Od miesiąca mój adwokat zajmuje się sprawą z oszustwami, których dokonała firma Juice Cloud. Firma ta oszukała mnie na pieniądze, wystawiając podrobione faktury, podrobione opinie i rozmowy z klientami. Proszę o kontakt wszystkie osoby, które coś w tej firmie zakupiły. Istnieje szansa, że będę potrzebował potwierdzeń, które będę mógł wykorzystać prawnie, żeby móc odzyskać swoje, jak i wasze pieniążki. Sami zweryfikowaliśmy słowa Adriana i faktycznie strona firmy, którą Cios oskarżył o oszustwa, przestała istnieć. Natomiast oszukani, ale w humorystyczny sposób zostali zawodnicy WCA przez Adriana Soldajewa, zawodnik KSW, który fanom freaków dał się poznać poprzez parowanie go z włodarz Federacji CLOUT, czyli Lexi, nagrał na TikToka klubu Małego Pranka, gdzie raził prądem m.in. Artura Szpilkę.
Siemanko, słuchajcie, dziś robimy prank na zawodnika WCA oto takim kluczem, który kopie prądem. Wciskasz ten, tylko... Miałeś się!
A w dzisiejszym odcinku Freak Fight Polska Extra to już tyle. Zachęcam do subskrypcji kanału, aby nie przegapić jutrzejszego odcinka newsów ze świata freaków. Trzymajcie się, cześć!